The dream of a nation to land on the moon would take fearless explorers, noble heroes, the ultimate entertainment.
Marzenie o podboju kosmosu towarzyszyło człowiekowi od dawien dawna. Amerykanie, Rosjanie, Chińczycy niezależnie od siebie marzą tylko, aby podeptać inne planety.
They must boldly fly where no fly has gone.
Na tym marzeniu nieźle zarobił też przemysł filmowy. Teraz nadszedł czas na animację.
That's out of this world.
Niedawno szalały małpy w kosmosie, teraz czas na muchy. Ponieważ cała ta rodem z Belgii wyprawa jest w trzy D, nie wątpimy, że wszyscy będą się dobrze bawić.
This August, hang on. Will be created for three D
W końcu skoro w okularach można się godzinami gapić na walenie, to co dopiero na kolorowe stworki, do czego niepotrzebny jest żaden boski chillout.
for the first ever animated moose and the ultimate
Houston, we seem to have a small problem.
Fly Me to the Moon.
It feels good in my brain. Cops, cops, cops.
Kolejna komedia ze stajni Judda Apatowa. Tym razem nie będzie żadnych podstarzałych prawiczków, nieprzewdzianych ciąż, za to będzie mnóstwo supersamców i to na haju.
Yeah, that's the way it was with my first husband.
It's Dale.
Come on up.
Budget in three seconds, exactly.
On one, two, three, go.
Just on three.
Za całą tą historią stoi Seth Rogen, który podobnie jak w Supersamcu napisał scenariusz i zagrał jedną z głównych ról. To, że facet ma jaja i talent, to wiadomo, nas ciekawi jednak, jak konserwatyzm z ludzką twarzą, który cechuje filmy Judda, sprawdzi się w historii o kolesiach, którzy nie rozstają się z blantami. Czy będzie pełny odlot, czy też może bad trip? Przekonamy się w kinie.
Sticks and stones and seed and bombs, running when we hit 'em.
Missus Hayes.
I just don't know how you manage all the things in your life and still make time for your charitable work.
Biedny Cukor pewnie przewraca się w grobie, słysząc o remake'u swojego filmu z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
I wasn't gonna say anything, but Mary is like my sister, woman who works behind the perfume.
Jednak dzisiejsza widownia cierpi na poważne schorzenie wzrokowe, którego podstawowym objawem jest gwałtowna reakcja alergiczna na wszystko, co pozbawione koloru, botoksu i silikonu. Stąd zamiast truchła Joan Crawford widzimy Ewę Mendes. I co z tego, że oryginał był lepszy? Nikt już o tym nie wie, bo mało kto to widział. Za to na kobiety tłumnie wybiorą się wszystkie zwolenniczki seksu w wielkim mieście przy rytmach Abby.
Moje warunki są takie. Wszyscy trenują, nikt się nie opierdala.
Ksiądz, kosmonauta, minister, wariat, górnik, rolnik i facet z wyrokiem. Wbrew pozorom to nie nowi bohaterowie serii o Bobie Budowniczym, ale grupka bezdomnych, którzy postanowili nie przejmować się zawirowaniami na linii P Z P N FIFA, tylko wziąć sprawy w swoje ręce, przepraszam, nogi i zdobyć sami Mistrzostwo Świata w piłce kopanej.
Wydaje się wszystko, czy to jest jasne? Jeżeli tak, to teraz możecie mówić do mnie, panie trenerze.
Co prawda to mistrzostwa Meneli, ale przynajmniej nie trzeba budować stadionu.
I can't see! But kick out the window, isn't that what they do? I think I pulled my groin! Get your foot out of there! Oh!